Dzisiejszy dzień jest historycznym dniem dla polskiej neurologii. Zaprezentowaliśmy po raz pierwszy raport o stanie polskiej neurologii i wyzwania dla polskiej neurologii. Te wyzwania dotyczą głównych sześciu obszarów takich chorób jak udar mózgu, stwardnienie rozsiane, padaczka, choroba Alzheimera, Parkinsona i migrena. W każdym z nich mamy bardzo wiele do zrobienia. Niektóre już całkiem dobrze funkcjonują, jak Krajowa Sieć Udarów, Oddziałów Udarowych i ośrodków leczenia za pomocą metod inwazyjnych udaru mózgu, ale w, w szeregu mamy innych dziedzin bardzo wiele jeszcze do zrobienia. Przede wszystkim chce, chcemy spowodować, aby ścieżki dotarcia pacjentów do efektywnej diagnostyki i leczenia były krótsze, żeby były czytelne, jasne, żeby jakość opieki neurologicznej była na najwyższym poziomie, to znaczy, żebyśmy mogli zaoferować pacjentom pracę najwyższej klasy specjalistów. Polska neurologia nie startuje od zera. Mamy wypracowanych bardzo wiele różnych dobrych rozwiązań i jednym z dobrych rozwiązań, którymi się od lat już szczycimy, jest sieć oddziałów udarowych. Mamy ponad sto siedemdziesiąt oddziałów udarowych w Polsce, do których pacjent może trafić w ciągu pół godziny, czterdziestu minut z dowolnego zakątka Polski. Wprowadzenie oddziałów udarowych samo w sobie, bez nawet tych specjalistycznych metod leczenia, które się w międzyczasie pojawiły, spowodowało znaczną redukcję śmiertelności chorych z udarem mózgu i poprawę ich sprawności wskutek lepszego zaopiekowania w przebiegu udaru. Oczywiście nie, nie spoczywamy na laurach, każdy system wymaga dopracowania, dogrania i e, tutaj ten system opieki nad chorymi z udarem mózgu może stanowić pewien model, wzór, jak należy przeorganizować także inne obszary neurologii, w których e, mamy bardzo duże rozproszenie, nie ma ośrodków referencyjnych, nie ma tej sieci, e, która jasno wytycza ścieżki dla pacjentów i lekarzy.